Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, bądź jak wolicie DawidAvi. I dzisiaj zapraszam was do oczywiście drugiego odcinka ze serii Little Big Planet na PSP. Wracamy do naszego pana Mistyka, czyli pod spodem. Autor Mistyk, tak właśnie. Tak, i dzisiaj robimy sobie poziomy Didgerido albo nie. Okej, nie wiem, co to znaczy, ale dzisiaj będziemy to wykonywać. Ale zanim zaczniemy, chciałbym was serdecznie zaprosić do pozostawienia jakiejś oceny bądź subskrypcji, byłoby mi naprawdę bardzo miło i dziękuję, jeżeli to zrobiliście, jak i również do pozostawienia jakiegoś komentarza na temat może, co uważacie o tej serii, o Little Big Planet, Little Big Planet może też na PSP, bo w sumie o tym jest ta seria, tym konkretnym Sackboyu w tym świecie, tak, mało konsolowym, że tak powiem, bo mała konsola, PSP. <laughs> Lecimy. Nic tutaj raczej nam nie pokażę. Więc po prostu wczytajmy sobie poziom. Oczywiście również zapraszam jak i na Discord, bo tam możecie być stale, znaczy będziecie na pewno informowani o nowościach, jeżeli zaznaczycie sobie, bo nie musicie być, to zależy od was i tam oczywiście możecie ze mną pisać i być po prostu, uczestniczyć w niektórych eventach, jest naprawdę bardzo fajnie. Naklejki gwiazdki nie mamy, więc po prostu pójdźmy do pana Bruce'a. Jaskinia snów jest pełna potworów i pułapek będących wyzwaniem dla ciała i umysłu. Czy pokonasz je i dotrzesz do mistyka? Nie wiem, przekonajmy się. W ogóle nagrywam odcinek po odcinku i dalej mam taką fazę, że ciężko się to czyta. Nie wiem, czy wy też tak macie, że to jest takie rozmazane i tak to się ciężko czyta. Ale nuta! W ogóle, ale nuta. Dobra, lecimy. Pod przycisk B na szczęście nie wywala mi już do startu gry, tak jak to było w poprzednim odcinku. Ja cię kręcę, ale nostalgiczne miejsca, nie? Mam nadzieję, że dla was również. Ta muzyka, oj, oj, oj. Ale dym widać normalnie, nie to co jak na PlayStation 3 było, tam co miałem jakąś dziwną wersję, że gazu nie było widać, nie? Prawie. Zresztą możecie sami się przekonać, jak powrócicie do serii, która była o Little Big Planet 1, tak? Naprawdę polecam, bo ta seria była niedawno, naprawdę, niedawno temu, a takie emocje we mnie wzbudza. Wow, naprawdę niesamowita gra. A tam na górę jakbym chciał pójść, to muszę chyba inną drogę znaleźć, tak? Tutaj na śmierć trzeba uważać. Postaramy się nie umrzeć ani razu. Taki jest cel. A naklejkę trzeba dać. Gwiazdkę, znowu ta gwiazdka. Ale dobra, bańki są, to bańki sobie zbiorę. Nie da rady tam skoczyć, naprawdę?
Nie, nie da. <laughs> Boju, nie? Boju, tak. Ja wiem, powtórzyłem to 3 razy, bo nie wierzysz też, co powiedziałem, ale ta muzyka jest taka sroga, ona jest taka dziwna. Okej, ale się zmieniła nagle. Całkowicie styl muzyki się zmienił. Ja tam doskoczę? Dobra, daj mi żabkę. Nie! Może jeszcze raz. Jestem świetny. Pajączek? Nie no, świetny pająk. Pełen kultury. Nakarm bestię na podłodze i złap mój dziób, żeby wejść. Dobra, panie... Pingwin? Co tu robi pingwin? To nie twoje klimaty, ziomek. Zresztą to jest pająk. Kurde. O. O, bardzo fajnie. Weszłem sobie tutaj. A jak wejdę dziurą, to co się stanie? A. Nawet gra chciała, żebym tak sobie tu wskoczył. Nie! No bo były tam bańki, no to chyba chciała, nie? Ta gra tego wymagała ode mnie trochę. Dobra. Opsa jeszcze raz. Dawaj to. No i powtórka z rozrywki. Ponieważ chcę mieć tą naklejkę. O, no i bardzo fajnie. Dawaj tu jedzenie dla pająka. No, czy jak tam zwał dla bestii. No jeszcze. No, bo... <laughs> Tutaj też będzie bekać. To też jest ta cała bestia. Dawaj, panie bestia. Smacznego. I myk pingwina. O, no i bardzo fajnie. Nad ładny guzik był. Na dole wygląda, jakby coś miało być. O! Ale my tam już nie wrócimy, nie? Nie, już nie ma. Nie, tam już nie będziemy wracać. No, chyba się nie da. Okej, muzyka się restartnęła. Duch przodka jest trochę zrzędliwy. Chyba utknął. Pomożesz mu? No pomogę, spoko. Panie przodku, czyli... W sumie panie Sackboyu, ta? O! Tym bardziej, że on mi pomoże. No i siup. O, no i mam właśnie tego przodka, ale fajnie. Dobra, bańki zostawię. Bo te bańki tak są rekordem do pobicia <laughs> dla nas samych, więc to nie ma jakiegoś znaczenia, szczerze. Te bańki. To nie jest Sackboy a Big Adventure. To trzeba bańki zbierać, żeby pod koniec odblokowywać z nich jakieś itemki, nie? Tutaj inaczej to rozwiązali. To po prostu jest rekord wersji dla siebie albo online. Uważaj, Sackboy. Niektórzy z nich naprawdę chcą się rozładować.
Co masz, kolego, na myśli, panie Bruce? O, nic tam nie ma, fajnie. Ej, kiedyś się tego przerażałem naprawdę, pamiętam. Tych szeptów. Spróbujmy bez śmierci. Będzie to dobrym pomysłem, myślę. O nie! <laughs> A co to było? Przepraszam. Ale to jest skrót klawiszowy, jak trzymam ten przycisk i klikam sobie A, to mi Sackboy wariuje. Ja to muszę w ustawieniach sterowania zmienić, bo to przyspiesza tempo, to jest trochę cheat. To jest naprawdę trochę niefajne. Dobra, usunę opcję. Nie wiem w ogóle, co to za pomysł, kto wymyślił. Jakieś przyspieszone tempo. Usunę to i dam pod to opcję trzymania przedmiotu. I tak będzie łatwiej, nie? No, bo to jest coś takiego. Dobra, ja to zrobię w tym momencie. Dajcie moment. Okej, jestem z wami, powinno to się zmienić. Nie będę tam sprawdzał, <laughs> dowiemy się w trakcie rozgrywki. Ale naprawiłem to. Myślę, że raczej na pewno. O kurde, czy to będzie jetpack? Chyba jetpack. Okej, w trakcie rozgrywki wszystko tak naprawiam, nie? Tak jakieś, że tak powiem, nie do powiedzenia. Yo, jetpack! Weź plecak rakietowy, a zawiśniesz w powietrzu. Jeśli za mało ci mocy, naciśnij przycisk X, żeby za coś chwycić, naciśnij przycisk R. A jeśli plecak ci się znuci, no po prostu, dobra, rozumiem, kółko, żeby z niego wyjść, tak? Faktycznie. Czekajcie, muszę sprawdzić coś. No nie, dalej to jest to. Jezu, tym przyciskiem też minimalizuję. No kto to wymyślił? Jaka bzdura to jest. Oba przyciskami się to robi. Nieistotne, dobra. Nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, dajcie mi znać, jeżeli ktoś wie lub ma link w jakiś, zna osobę, która nagrała coś o tym, jak usunąć skróty klawiszowe z joysticka, żeby Windows ich nie wyłapywał jako z jakichś skrótów Windowsowych. Bo mnie to zabije kiedyś psychicznie. Dobra. Nie wiem, będę kombinował z portami. O, pan Mistyk! Bruce miał rację, masz potencjał, może zdołasz mi pomóc. Panie Mistyku, ale czym ja ci mam do cholipki pomóc? Powiedz ty mi. Bo rozumiem, że to tyle, co masz do powiedzenia jak na razie, tak? Dobra, enter! Wow! Poziom zakończony. Mamy tą gwiazdkę. Przełącznik o, no to jest... To co właśnie trzeba.
A do dupy tu działa obklejanie, nic prawie obklejać nie można. Dobra, uśmiechnę się, bo mam ładne ząbki. <laughs> Jak on wygląda? O Boże. Dobra, ten Sackboy jest naprawdę bardziej przerażający niż ładny, nie? Ja może mu zmienię ten jego <laughs> wygląd.
Menu startowe wprowadzi cię w świat fantastycznej zabawy.
O! No, słuchamy cię, panie lektorze. O, to wszystko! Okej, no to...
Spójrz na ilość opcji.
Jednak nie.
Modyfikuj przygotowane rzeczy i materiały lub oglądaj odblokowane filmy. Baw się śmiało, opcji jest naprawdę cała masa.
No dobra, panie lektorze.
Na pewno gdzieś tam można zamówić herbatę i ciastka.
Ta? A pokażesz?
Kliknij przycisk Start i spójrz, ile masz możliwości.
On tak powoli mówi, on tak strasznie mówi, to też tak żmudnie, no na jedno wychodzi. Dobra, czas snu. No i widać tutaj wizerunek tego ducha. No i poziom dodatkowy. Dobra, na razie czas snu, no to idziemy spać, tak? No to dobranoc. Zobaczymy, co w tym poziomie będzie trzeba do wykonania zrobić. Ale z tego, co widzę, no to duchy. Dużo duchów, tak? O, pan Mistyk, ale to zaraz. Moment. Tutaj są bańki, tak? To chcę je zobaczyć pierw. Ej, tło jest niebieskie. Czemu dali brak tła? I dosyć tutaj cicho. Daj jakąś muzykę. Witaj, Sackboy. Idź po moim Digerido, by wejść w czas snu, w którym twój cel poszukiwań i magia woli tworzenia zostaną ujawnione. Okej. A, wiem, o co chodzi, wiem, jaki to jest poziom. A, to jest to ca Digo coś tam, Neria, nie wiem. Ej, czy to jest dosłownie papieros z narkotykami? Taki tak zwany Bigo. <laughs> Te. A nieważne. Gibon, chciałem powiedzieć. I ja teraz mam taką wizję, tak?
To czas marzeń, kiedy pomysły z podziemi docierają do wyobraźniosfery.
Ale Gibon zadziałał, ale Gibonik! Tutaj nie.
Wszystkie ludzkie pozytywne myśli zasilają wyobraźniosferę, a opiekunowie tworzenia formują z nich poziomy Little Big.
Bańki! Bańki! Coś tam jest? Nie. O nie, spoilery!
Idąc dalej, widzimy wspaniały księżyc społeczności.
Bańki, dużo baniek. Dobra, trzeba szybko, szybko zbierać rzeczy.
Stąd możesz pobrać niesamowite dzieła społeczności Little Big Planet.
Ale ciekawe, nawet dodali, słuchajcie, lektora. Do poziomu, nie? Zaawansowany jak na Little Big Planet.
W jedynce takich rzeczy nie było. Mogę to złapać?
A, czas na coś wyjątkowego.
Mogę. A, no tak, księżyc.
To mój księżyc, a raczej twój księżyc.
No właśnie, raczej mój kolego, no właśnie.
To miejsce, w którym możesz tworzyć i dzielić się owocami twojej pracy, dopóki jest to zgodne z zasadami Little Big Planet.
Wyobraźni.
Znasz ostatnie Little Big wieści? Szykuje się wielkie święto, karnawał twórców.
Aha, rakieta.
Wszyscy opiekunowie tworzenia spotkają się, będą rozmawiać i szaleć.
Karnawał twórców.
Zorganizowanie tej imprezy to olbrzymi, napuchły, wydęty kawał roboty.
Ale zarobiście go zrobili.
Niektórzy opiekunowie tworzenia nie odpowiedzieli na wezwanie, a muszą zjawić się wszyscy.
O, pan Mistyk. Tutaj jest na przykład.
Jeśli się zgodzisz, twoim zadaniem będzie odwiedzenie tych, którzy nie odpowiedzieli.
Aha.
Uwolnij ich od trywialnych obowiązków, żeby udali się na karnawał. Nie prosilibyśmy o to byle kogo, ale ty nie jesteś byle kim.
Czy to jest Little Big Planet, gdzie nie trzeba ratować świata?
Ty to ty.
Znaczy, no ja wiedziałem, ale i tak muszę tak to, wiecie, głośno powiedzieć. Tak, tutaj fabuła się opiera na zapraszaniu ludzi na karnawał. Twoja senna podróż zbliża się ku końcowi, ale twoja przygoda dopiero się zaczyna. Naciśnij przycisk kółko, żeby <laughs> zostawić plecak rakietowy. Dobra, no to nara. Jest, jak on się brzydko uśmiecha. Ten sackboy. Dobra, bądź lepiej smutny. Tak, my musimy teraz odnaleźć... No raczej nas gra pokieruje w tym kierunku. <laughs> Jak on wygląda? Patrzcie to, jak on wygląda. Dobra, to straszne. <laughs> Musimy odnaleźć więcej twórców, tak? O, pudełko na ryj. Słuchaj, nie mogę na ciebie patrzeć, sackboy. Zostań tak. Dalej. Masakra. Naprawdę masakra. Odcinek trwa już 15 minut.
Znakomicie idzie ci kierowanie Sackboyem. Przechodzisz przez te poziomy jak promień lasera przez masło.
O, dziękuję.
I jak ci idzie w grze?
A dobrze, idzie.
To jasne, że bardzo dobrze.
A no dziękuję, no wiem.
Poznasz następnego opiekuna tworzenia.
Ta? Kto to? Pan Sowa?
Nie wstydź się, nie wygłupiaj się, bądź sobą.
Zawsze mi tak wyglądał.
Poświęć czas na zbadanie mojego księżyca.
To pod koniec serii, panie lektorze, wiesz?
Nie przegap niczego, powiedzmy, użytecznego.
Mhm.
Czy ty chcesz, żebym użył wszystkie
Niektórzy marzą o księżycu.
bańki, w sensie z nich co dostałem, tak?
A na Little Big Planet pozwoliliśmy sobie stworzyć szablony nowych scen i poziomów.
Kurde, dużo tych poziomów mi umożliwia ta gra.
Jest to budulec, z którego wzniesiesz podstawy własnych światów. Traktuj je jak plac zabaw. Zmieniaj, dostosowuj i ulepszaj.
Moździerz w akcji. Nie wiem, zastanawiam się, co z tymi misjami pobocznymi, czy bardziej poziomami, bo tak to w sumie, widzicie, to odcinki teraz trwają po 15 minut, nie? Ta gra jest trochę krótsza niż inne. Ale to wiecie, ja tak mogę mówić, bo to jest dopiero pierwszy level. Nie wiem, na razie pozostawiam pomysł, że zrobimy to na końcu serii. Na razie pójdziemy do cesarza Sario. Czekaj, co? Moździerz w akcji, dobra. Enter. Wchodzimy w poziom moździerzy. No i oczywiście tej całej akcji, tak? Niedźwiedź był na profilu, więc oczekuję czegoś dzikiego. Wow! Mam pudełko na ryju. Ej, a mogę je obklejać? Znaczy... Ej, ja nie mam żadnych naklejek, a mogę pożyczyć sobie... O! Nie, nie da się. No to bardzo szkoda. Jestem cesarz Sario. Zły smok atakuje krainę i wszystko niszczy. Pomóż mi pokonać smoka, a pójdę z tobą na karnawał twórców. Najpierw pomóż moim cudowniczym zreperować wielki mur. Okej, budowniczym. Zreperować? Dobra, nie wiem, coś tam chyba przekręciłem, nieważne. To są fajne naklejki i ich się nie da chyba normalnie jakoś zdobyć, mi się wydaje. Czekajcie. Aha. Co to zmieniłem? No tak, dobra. Przypadkiem co to zmieniłem. O, jestem jednym z budowniczych cesarza. W tej chwili trwa specjalna przerwa na herbatę. Ale ty możesz opuścić ten blok za pomocą dźwigni. Wy na przerwę dajecie ją do góry? Ten most, naprawdę? Kogo wy chcecie przy tym jakby nie przepuszczać? Dobra, idziemy, idziemy. Rozumiem, że to jest taki... Okej, jakaś kraina samuraj, nie? Ej, nie przeczytałem, co on powiedział. Okej, te piękne cesarskie latarnie podnoszą na duchu. Podpowiedź, podpowiedź. Co? Ej, nie wrócę do niego tam. Ja, przepraszam. Nie chciałem, żeby tego wyszło.
Dobra, łapiemy się tutaj. O, opa, mamy cię. I lecimy do góry. Jak wysoko to poleci? Tam u góry chyba nic nie będzie, nie? Czekajcie, złapiemy się jeszcze. I się tego przekonamy sami. O kurde! <laughs> Gdzie poleciałem, ty? Bez problemu bym stąd wyskoczył gdzieś tam. Nie wiadomo gdzie. Dobra, spadamy niżej. No, to już bardziej skomplikowane. No, ale ciężkie jest, nie? Dobra, no i w dół. Może być. Chociaż nie było odgłosu, że dobrze, takiego tu, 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 nie? Wiecie, o który chodzi. To chyba nie jest dobrze. Ale to nie ma żadnego znaczenia, bo ja uważam, że jest superowo, patrzcie. Chociaż już tu nie wrócę. No. Trudno. Przed nami budowa. Uważaj na spadające cegły. O nie, to jest ta gra! Jak ona się nazywała? Nie pamiętam, ale fajne, słuchajcie. Jakby, no nie fajny, ale fajny easter egg, o. O ile tak to można nazwać, tak? W Dżonga? Coś takiego? Gra w Dżonga? Nie pamiętam. Możesz dać znać w komentarzach, chociaż pewnie już to sprawdziłem w internecie w trakcie, kiedy to montuję. Okej, tutaj. Siup, siup. Opa! Ogromny skok. Tak zwany sus, jak to było w <laughs> pierwszym odcinku, ta? Nazwane. Kolejny kawałek do naprawy jest trudniejszy. Użyj dźwigni, a na pewno ci się uda. Dobra. Ufam ci, panie Oho, w taki sposób. Okej, budowniczy, ta? Damy trochę, nie wiem po co do góry, ale tak to zrobiłem, więc niech będzie. Ale trudne, faktycznie bardzo ciężkie. Enter. O, teraz był odgłos. Znaczy wtedy coś źle chyba wykonałem. I myk po naklejki. Ale ta muzyka tak samo, niesamowita. Tutaj już trochę cięższy poziom. Pamiętam, że tu za dzieciaka miałem wielki problem. Pytanie. Okej, widzę czemu, bo to jest trochę tak randomowe, nie? Nie wiadomo, co się dzieje. Okej. To się mówi niekonwencjonalne, nie? Hopla. Tutaj wejdę sobie. Pominąłem coś? A nie, to jest tak specjalnie. O, patrzcie, kluczyk. No i fajnie bardzo. Dobra, to hop, hop, hop.
No to jest dziwne faktycznie dosyć. A. Hopla! Tu jest bańka na dole. Dobra, pójdziemy po nią. Bo wygląda bardzo przyjemnie. Ty no, zaczekam, miałem problem z tym? Czemu? No nie wiem, trochę... Może byłem mniej mądry. Wow, byłem dzieckiem. <laughs> To chyba dobra wymówka, myślę. Hopla. Na razie bardzo proste są te poziomy. I oby tak zostało. Ej! Ej, no powiedziałem i umarłem, nie? Ej, jestem perfekcjonistą. Perfekcjonalistą, tak. W kontekście takim, że ja gram perfekcyjnie w Little Big Planet, bo oczywiście jestem najlepszy. W umieraniu. Dobra, zobaczymy teraz. Już wiem, co mogło mi pójść nie tak, bo to faktycznie było trochę podchwytliwe. Tutaj są zresztą strzałki, ja nie mogę. Ja nie potrafię w strzałki po prostu. O! Kołnierzyk tam jest do zebrania, wezmę sobie go. O nie! Ja wiem, sam się naśmiewam ze mnie. Sam z siebie naśmiewam. Masło maślane. I jąkanie, dobra. Hopla. Dobra, wskoczę tutaj. Okej, no to dobrze zrobiłem w sumie. Hopla! Dobra, mamy to za sobą. Jest. Dla naklejek to zrobię. Ej, ale te piórka mają zaskakująco dziwną, bo dobrą właśnie jakość. Dobra, lecimy. I myk, naklejka. Kolejna. A to się jeszcze wyłamuje, patrzcie, jakie efekty. <laughs> Zabawne. Może być. Coś tu jest na prawo? Nie. No to spada w tle, ale fajne. Już i tak mamy... Naprawdę. Już jakby nie miałem poziomu na 100%, jak chodzi o to, że nie umarliśmy ani razu, więc już mogę się poświęcać dla dobra, że tak powiem, Sackboya. No halo. O, jest, dobra. Ten cały lampion. Dobra, dawaj, do góry. Tylko nie do gazu. Nie! Ej, czemu mój Sackboy puścił? Że zminimalizowało mi grę. Dobra, hopla. Po kolei wszystkie naklejeczki, to się bardzo powolutku kręci, więc... A! Można to naprawdę bardzo na spokojnie wykonać. O. No jak słychać zresztą jestem bardzo spokojnym człowiekiem, tak? Humanoidem.
Jestem z bardzo spokojną konsystencją mięsa. Cesarz jest na rusztowaniu. Po drodze uważaj na ładunki wybuchowe. To już teraz będą bomby? W Little Big Planet 1 to byłoby czekać do całej tej. O, to patrzcie. Wybucha, nie? Do miasta wybuchów, czy eksplozji, jakoś tak to się nazywało. Cyk. O, jak prawie to zmarnowałem, nie? Aha. Ale to nic nie robi tak w sumie, jakby na to nie spojrzeć. Jeszcze takie opóźnienie ma, dobra. Dźwignia, to już wiemy od razu, co tam odblokuje. Zresztą pokazuje nawet. Jest takie oddalenie specjalne. I co tutaj było? Kolejna dźwignia. Wow, dźwignia do dźwigni. Ale ta muzyka już dla mnie nie jest taka nostalgiczna jak każda inna. Powiem wam. Ale również jest superowa. Dobra. Kolejne przejście. Okej, ten moment jest. Dobra, ten jest. O, no, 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 ten mocno. Ale to jak ziomek śpiewał, to już nie bardzo. Hopla. Jezus, tyle co ja spędziłem naprawdę za dzieciaka w tej grze, to masakra. Nikt mi tego nie odbierze. A czy do poziomy, które sam stworzyłem, odebrano niby? Smok. Tak właśnie pamiętałem. Okej, cesarzu. Ach, smok powrócił! O co mu chodzi? Szybko uciekaj! Jak to o co? O pociąg co nie chodzi. What the fuck? A co to jest? Ej, nie wiedziałem, że to tak wygląda komicznie. Chłopie, co ty masz za dziwną twarz? Ja przepraszam, chyba nie powinienem tego. Ja cię poniekąd rozebrałem, prawda? Dobra, zróbmy sobie może. O, 100% poziomu mamy. To jest spoko wiadomość. Gdzie jest jakiś basic Sackboy? Okej, to jest to niby, ta? Ale to jest brzydkie. O no nie! Dobra, dalej, lecimy dalej po prostu. Znaczy dalej. Ja to odcinek już będę kończył. Dalej to my polecimy w następnym odcinku, tak? Wow! Poziom bonusowy i smoczy kęs. Okej. Nie wiem, czy nie nagrać trzeciego odcinka pod rząd. Ja się z wami na ten moment na razie żegnam. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia, no i cześć. Oczywiście zostawcie jakąś ocenę, subskrypcję bądź komentarz, byłbym naprawdę bardzo wdzięczny, jeżeli chcecie więcej Sackboya na kanale. Tak, i zapraszam was również do dwóch innych serii Sackboyem, takich jak na przykład Sackboy A Big Adventure, no aka Sackboy Wielka Przygoda, wiadomo, spolszczając, jak i również Little Big Planet 1, tak? No teraz pora na to. Następną serią będzie LBP2, no Little Big Planet 2, zwał jak zwał. No i na razie cieszmy się tą serią, więc cieszyć się będziemy również w następnym odcinku. Więc dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia, no i cześć, no i pa pa!
A księżyc będzie pod koniec, tak? Pierw trzeba przejść to, co najfajniejsze, czyli fabułę. <laughs> Więc cześć, no i papa.